O problemach seniorów, wyzwaniach i przyszłości rozmawiano w Arenie Gliwice, gdzie odbyła się pierwsza wojewódzka konferencja senioralna.
Pomysły, które tutaj zostaną wymienione z różnych stron, z różnych środowisk, będą pomagały w pracy na rzecz seniorów. Jako społeczeństwo się starzejemy i ta praca ma coraz większe znaczenie. Myślę, że to faktycznie nie będzie ostatnia konferencja, tylko pierwsza. To będzie dobry początek długiej serii i że ta praca da bardzo dobre owoce i będzie służyła przede wszystkim seniorom.
Rozmawiano między innymi o procesie starzenia się społeczeństwa w województwie śląskim. Już dzisiaj trzeba pomyśleć, w jaki sposób rozwiązywać pewne problemy, które ten proces stwarza. W debacie wzięło udział wielu ekspertów i samorządowców.
Dziękuję panu prezydentowi Arenie Gliwice za gościnę w tym przepięknym miejscu, za to, że mamy tyle miejsca i tyle możliwości do prowadzenia nie tylko konferencji, ale również wszystkich wydarzeń towarzyszących, a więc i targom seniora, i scenie senioralnej. Dziękuję Metropolii i Kolejom Śląskim za to, że dzisiaj udostępnili Państwu wygodny i mam nadzieję, że szybki dojazd.
W konferencji wzięło udział ponad trzysta osób. Przeprowadzono dwa panele tematyczne: senior aktywny oraz senior wymagający wsparcia, przedstawiające różne oblicza starości, wyzwania i problemy z tym związane. Wiele instytucji, na przykład Metropolia, podejmuje sporo działań dla seniorów.
My w Metropolii od początku zajęliśmy się również polityką senioralną w naszym programie działań strategicznych do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Problem związany z seniorami był jednym z priorytetowych pro-, problemów, który chcieliśmy rozwiąza-, rozwiązać. Od maja tego roku przy Metropolii działa Metropolitalny Zespół do Spraw Polityki Senioralnej, który ma za zadanie wymiany doświadczeń i zebranie wszystkich pomysłów, które seniorzy mają na to, aby funkcje publiczne, zadania publiczne, które realizują poszczególne miasta, metropolia, jak i sama metropolia, były przyjazne. Przyjazne dla wszystkich, nie tylko dla seniorów.
Wydarzeniu współorganizowanemu przez miasto Gliwice towarzyszą również targi seniora. Dojrzali gliwiczanie mogą między innymi wziąć udział w bezpłatnych warsztatach skierowanych do seniorów, skorzystać bezpłatnie z porad i zabiegów kosmetycznych i wysłuchać występów zespołów artystycznych.